Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wrócimy sobie do przeszłości i otworzymy saszetki z dwóch kolekcji update'owych. Na górze mam tutaj cztery saszetki z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście. Jeszcze takie znalazłem gdzieś tam w pudełku leżały. Natomiast sześć saszetek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dziewiętnaście. Jeżeli wpadną jakieś konkretne karteczki, to sobie na stojaczkach je ułożymy. I co? Zaczniemy może z FIFA dwa tysiące siedemnaście Update. Jak to wyglądało w tej kolekcji? W sumie sto trzydzieści dwie karty, szesnaście, przepraszam, nie szesnaście, sześćdziesiąt sześć bazówek, dwadzieścia fans, dwanaście ekstra, dwanaście power i dwadzieścia dwie karty ''eleven, czyli nie było tutaj jakichś mega rzadkich jak rarki kart. Tutaj w tej kolekcji już były, ale to za chwileczkę. Więc najpierw cztery saszetki z update'u dwa tysiące siedemnaście. I w pierwszej saszetce mamy zawodnika Boca Juniors, Peruzzi, Marquinhos z Paris Saint-Germain, Nalepa, nasz rodak Ferencvaros, z Bayernu Renato Sanches, Alex Telles Porto i kartą specjalną jest ''eleven z River Plate. Saszetka numer dwa. Z Leicester mamy Amarteya, następnie Diogo Figueras z Olympiakosu, Cueva São Paulo, Paris Saint-Germain Aurier, Odjidja Ofoe z Legii i kartą specjalną jest Seba Fans Favorite Olympiakos. Saszetka numer trzy. Teraz zaczniemy ze specjalną. Mamy Kaspera Dolberga z Ajaxu Fans Favorite. Następnie Otavio na bazówce z Porto, Fazio czy Fazio Roma, Kovacic Real, Paredes Roma i Mats Hummels Bayern. No i zostaje ostatnia saszetka z tej kolekcji. Z Olympiakosu Retsos, Alex Muralha Flamengo, Davinson Sanchez Ajax, Felix Paslak Borussia Dortmund. No i ładnie mamy Edina Dzeko Edina Dzeko, Edinson Cavani z Paris Saint-Germain, bo Dzeko też był na karcie Winter Star. I jeszcze Ziyech z Ajaxu. Czyli tutaj jest Winter Star Edinson Cavani. No na razie jest to najlepsza karta, więc sobie ją ułożymy na stojaczku. A teraz lecimy z kolekcją Update dwa tysiące dziewiętnaście. I tutaj już, moi kochani, były do trafienia rarki. sto trzydzieści dwie karty również do zebrania, sześćdziesiąt cztery bazowe, trzydzieści dwa fans, szesnaście gold, szesnaście power up i cztery rarki. Co dwadzieścia pięć saszetek rarki wpadają, więc zobaczymy, czy uda się takową trafić. Z Paris Saint-Germain mamy Di Marię, fans favorite, następnie kapitan Boca, Carlos Tevez, a z kart bazowych Marcelo Oliveira, Gremio, Hakimi, Borussia Dortmund, Nkunku Paris Saint-Germain i Almendra Boca Juniors. W kolejnej saszetce tylko jedna specjalna, Mario Mandzukic, fans favorite Juventus, a z bazówek Schalke Sané, Barcelona Boateng, Angelino P S V Eindhoven, De Vrij Inter i Paco Alcacer Borussia Dortmund. Też będziemy mieć Winterstara. Jordi Alba, fans favorite Barcelona i pięknie Robert Lewandowski, Winterstar Bayern. Czyli po obu stronach w jednej i drugiej kolekcji na razie najrzadszymi są Winter Stary. Do tego z Realu Odriozola, Gremio Tchaciano, Eder Militao Porto i Politano Inter. Trzy saszetki jeszcze. Jest pięknie, będzie rarka, moi kochani, więc najpierw może bazóweczki. Delaney, Borussia Dortmund, Artur Barcelona, Schalke Uth, Barcelona Lenglet i będzie to napastnik. Ale najpierw jeszcze Cavani na fansie z Paris Saint-Germain. Tutaj też go mieliśmy, ale na Winterstarze. I rarką jest wow, Kylian Mbappé. Pięknie. Numer sto trzydzieści dwa. Karta Rar. Więc to są dwie najlepsze karty z dzisiejszego odcinka. Lewy i Mbappé. Ale to jeszcze nie koniec. Mamy dwie saszetki, więc może coś jeszcze będzie konkretnego. Angel Di Maria, fans favorite Paris Saint-Germain. Kapitan Realu Sergio Ramos. Z Realu Dani Ceballos. Napoli Maksimowicz. Boca Almendra i Porto Andre Pereira. I ostatnia saszetka. Ivan Rakitic, fans favorite Barcelona. Dużo z Barcelony powpadało dzisiaj tych fansów. Z P S V Eindhoven Luuk de Jong, kapitan. A na bazówkach Mendy, Manchester City, Dumfries, P S V Eindhoven, Bentancur, Juventus i z Bayernu Serge Gnabry. A więc moi kochani, reasumując, z pierwszej kolekcji z update'u dwa tysiące siedemnaście najrzadszą kartą był Edinson Cavani Winterstar. Natomiast z FIFA dwa tysiące dziewiętnaście update rarka Kylian Mbappé i Robert Lewandowski również Winterstar. A więc mega sprawa, co dwadzieścia pięć saszetek wpada rarka. Udało mi się trafić Mbappé. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego odcinka. Ja Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!